Złom dobry pracy przodownicy, witajcie w mojej piwnicy. Piątek dziesiątego po obiedzie. Dzisiaj przed obiadem puszki troszeczkę pozyskiwałem z różnych regionów tego terytorium. <laughs> I dzisiaj będę chciał pozyskać troszeczkę złomu na wyzwanie zbieram na GoPro. Boiler, który tam widać, tą lodówkę małą, tam coś jeszcze, chyba jeszcze jedna lodówka jest, mi się wydaje. Coś takiego. No i ten złom będę układał dzisiaj przed piwnicą na korytarzyku i potem umieszczę go w kadiku i potem pojedziemy, ale to już będzie jutro. Pojedziemy jutro sprzedać i zobaczymy, ile się udało wytargać w dniu dzisiejszym, w dzisiejszym popołudniu, dzisiejszego popołudnia raczej. I na wyzwanie GoPro, zbieram na GoPro, tak? Ja wierzę, że jest tutaj tysiąc pięćset sobie tak po, postanowiłem uzbierać na najtańszy model GoPro i wydaje mi się, że, że jest to możliwe. Także do pracy, rodacy. Boiler gotowy. I tak, tu jest boiler. Trzeba go pozbawić karoserii, czyli przeciąć, jedno cięcie zrobić wzdłużne, zdjąć karoserię, czyli tę obudowę z boilera. Tutaj są dekle, góra, dół. Też trochę roboty jest, bo tam jest pianka. Między karoserią a boilerem jest pianka, co izoluje. Trzyma, żeby trzymać ciepło, nie? Tak? Tak się mi wydaje. No i warto sobie odkręcić grzałeczkę tutaj, bo grzałeczka jest miedziana. Więc ta grzałeczka zostanie w razie w piwnicy i dołączymy ją potem do miedzi. Także boiler skończony. Biorę się za następne jakieś artefakty, żeby było co jutro zawieźć do skupu złomu. Małą lodóweczkę jeszcze obrałem. To jest karoseria z niej. Kupę roboty było. Trzeba było ciąć, oddzielać izolację. A złomu może z dwa kilogramy. Może dwa kilogramy. Co my tu jeszcze mamy? Garnuszek. Tutaj jest wiadereczko, może z piętnaście kilo, może dwanaście, nie wiem ile. Trochę więcej chyba jak dziesięć kilo złomu, to będzie dziesięć złotych. No i ten boiler, wiadomo, boiler. E, od boilera dekle i troszeczkę aluminium mix w skrzyneczce. W skrzyneczce troszeczkę aluminium, a tu już jeszcze Puszeczka zaplątała. No to puszeczkę z buta i do puszeczek. Też dołożyłem trochę jeszcze. I zauważyłem, że jeszcze są w piwnicy puszki, tam gdzieś głębiej. Także będzie, będzie. No i teraz do kadlika będę nosił sobie po schodach bojlerek, wiaderko, tamte blachy, te blachy i aluminium. I jutro sobie z tym pojadę i zobaczymy, ile, ile groszy wpadnie na kamerkę GoPro. A dzisiaj to już koniec roboty w piwnicy. E, idę do domu i będę sklejał filmik. Pierwszy, który nagrywałem dzisiaj przed obiadem. Także wszystkiego dobrego na dzisiaj, moi drodzy. Widzimy się jutro, kiedy będę jechał sobie na skup złomu i zobaczymy, ile będzie pieniędzy z tego. Dobrej nocy. Witam dnia następnego, stycznia jedenastego roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ruszamy do skupu złomu. Zamienić to, co wydobyłem wczoraj w piwnicy. I zobaczymy, jaki grosiwo wpadnie, czy w ogóle cokolwiek wpadnie. Jaki będzie ten urobek, jaki będzie ten zarobek. No i kolejne będzie dołożone, to będzie dołożone do GoPro, tak, na które zbieram. Zbieram na kamerkę GoPro. W Cieszynie dzisiaj niebo błękitne, tylko że chłodno, rzeźko, zimno. Widzimy się na trasie. Pauza. Olza sobie płynie po naszej krainie polsko-czeskiej, rzeka graniczna, moi drodzy. Są ludzie, którzy śmieci zbierają. <clears throat> I tacy, wiecie, no, kanały zakładają, filmy nagrywają i innych oceniają według tego, czy ktoś zbiera śmieci, czy ich nie zbiera. Także wiecie, oni ratują wszyscy planetę, tak zwaną. A ja na początku mojej działalności na YouTubie też rozpocząłem taką akcję Worek dla Świata i sprzątałem takie miejsce niedaleko mojego miejsca zamieszkania, gdzie dużo tam pili i tak dalej. Pili. Oho. Czeska rejestracja sto procent. A nie, polska. Pili, no i Sporo śmieci tam zostawiali, nie? I kartkę powiesiłem na płocie. Można na starszych filmach to obejrzeć. Ale zrezygnowałem, poddałem się po prostu, bo to no, pewną rzecz zrozumiałem po prostu, że to o pociąg jedzie, więc jest chwila na pogadanie, że tego świata się już nie uratuje, a tym bardziej się go nie posprząta, także to wszystko jest, jak ktoś lubi, niech sobie sprząta, nie? Ale wiecie, tak niektórzy dbają o naturę, a, a charaktery mają ponure, nie? Pogardę dla innego człowieka, dlatego że, że nie sprząta, tak? Nie, przestał sprzątać, czy coś tam. Także to jest taka fałszywa religia śmieciowa, nie? Będę sprzątał i będę automatycznie dobrym człowiekiem. I tam wszyscy chwalą tych ludzi, jakie to dobro czynią dla świata, jak sprzątają, o jak... Nieważne jaki mają charakter i co, jak traktują innych ludzi, tylko ważne, że sprzątają. To jest wymiernik po prostu człowieczeństwa dla nich i wszystkiego. Także większość ludzi niestety jest zła chyba, no bo większość ludzi nie sprząta po lasach i po różnych takich terenach. Tylko ci wyjątkowi właśnie tacy, yy, wiecie, ci ekoterroryści właśnie, o. To jest taka moda teraz, nie? Taki ekoterroryzm, tak? Ja jestem dobry, bo sprzątam w lesie, a ty jesteś, a ty nie jesteś dobry, bo nie sprzątasz. No, ja jestem złym człowiekiem ogólnie, nigdy nie twierdziłem, że jestem dobrym. Yy, I cieszę się z tego. <laughs> Do następnego ujęcia. No i tak, moi drodzy, dziesiątego, jedenastego raczej stycznia będzie to. E, musicie mi na słowo chyba uwierzyć. O jest, <laughs> uwierzyć. Telefon <clears throat> się obudził. jedenastego stycznia sprzedałem aluminium i stal, cienką stal. cztery pięćdziesiąt kilogramów aluminium po cztery pięćdziesiąt i trzydzieści sześć kilogramów stali po złotówce, co daje pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt jeden. Także piwnica dzisiaj dała, a właściwie wczoraj dała pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt pięć złotych. Jakiś tak, o, coś takiego. No i cóż mo-, mogę powiedzieć, do następnego, do następnego. Tam byłem ostatnio na magnesie, jest taki mostek kolejowy i w tym tygodniu się wybiorę. A ten magnesik tam chyba na spokojnie. Yy, No nic, kończę mój filmik. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Ja świata nie sprzątam, <laughs> nie ratuję planety niestety, ponieważ, no cóż, jestem chrześcijaninem i wiem, jaki jest koniec. Wiem, co się będzie działo. No i gdybyście wiedzieli też, to by się wam sprzątać nie opłacało. Tak, moi drodzy, nie uratuję się już tego świata, co widać i słychać wszędzie dookoła. Wszystkiego dobrego i do następnego. Czy jeszcze coś chciałbym powiedzieć? Pozdrowiłem wszystkich, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Kadik jedzie na skup złomu. Chyba, albo gdzieś tam. No i no nie chcę mi się z wami jeszcze rozstawać. No to może gdzieś po drodze jeszcze się włączę. Pauzunia. Jeszcze parę słów chciałem dopowiedzieć, więc się zatrzymałem nad rzeką na parkingu takim tutaj. Idę sobie tam nad Olzę, żeby było ładne. Ładne było, no wiecie co, widok. O, tutaj zawodowy ostrzyżony. Jedzie busem, więc zejdę mu z drogi. No wiecie, powiem wam trochę o sprzątaniu jeszcze świata, lasów i tak dalej. Obejrzymy sobie Olzę. O, przybrało trochę wody. Płynie sobie wartko. Tam kaczuszki. O, kaczuszki. Nie bójcie się zawodowego. Nic wam nie zrobi złego. Schemat jest prosty. Sprzedam wam teraz receptę na pewien, na pewien, no na sukces taki YouTube'owy trochę. <clears throat> Zakładacie kanał, idziecie sprzątać las, bo taki pewien guru różowy, śmieciowy, on mówi sprzątać, nie sprzątać, tylko idziesz sprzątać las. Więc idziecie sprzątać las, więc jesteście automatycznie dobrym człowiekiem już. Nie wolno was skrytykować pod żadne, żadnego powodu, bo żeście wykupili sobie abonament na dobro. Aha, do tego jeszcze dokarmiacie zwierzątka w tym w schronisku, no, ale tylko na początku, nie martwcie się, tylko na początku. Troszeczkę zainwestujecie tam w puszki dla kotków czy dla piesków. Ja też to robiłem, też w ten schemat wstąpiłem, ale się potem ocknąłem i zaprzestałem takich działań.
No a kiedy już nazbieracie odpowiednią ilość naiwnych, albo też wiernych, <laughs> wtedy już można wydobywać miedź, nie? Wydobywać miedź ze sprzętów, które nie, że się znajdzie na śmietniku, nie, nie, bo to trochę wstyd jest chodzić po śmietnikach. Wydobywać troszeczkę sprzęcika ze śmietnika, jeżeli już to tylko w nocy i po cichutku. Potem wierni wysyłają, tak? Ofiary składają, wierni wysyłają, no i można zbierać trochę miedzi i pojechać na przykład za to na wczasy, nie? Także taki jest, taka jest recepta na sukces. <laughs> Taki prosty schemat. Możecie spróbować. Załóżcie kanał. Musicie najpierw troszeczkę sprzątać, posprzątać lasy, potem kupić troszeczkę kiełbasy dla pieska w puszce, do schroniska zawieźć, dla biednych piesków i kotków. No a potem jak już nazbieracie wiernych, to wtedy będziecie prosperowali, nie? Będą wam paczki wysyłali. Nie mówię to z zazdrości, nie, nie, nie interesuje mnie to. Ja, ja, ja działam inaczej i śmiać się mi tylko chce, że właśnie to środowisko tak strasznie mnie atakuje, bo, no bo ja po prostu wyszedłem z tego środowiska i nie sprzątam, nie sprzą-, nie sprzątam świata. Kiedyś byłem tam z żoną nad Olzą trochę dalej, tam są tony, tony śmieci na, na, na nabrzeżu oraz tony śmieci w innych miejscach. Ja nie po to się urodziłem, żeby sprzątać, sprzątać świat i nie będę świata sprzątał, moi drodzy. No to dobra, mam nadzieję, że już dobrze pozamiatałem. Wszystkiego dobrego od zawodowego do następnego, do następnego.